Pięknie jest nieźle. Jest zawzięta mina.
7 i 13, tak.
Jest szczęśliwa. I ręce wysoko. Teraz tylko medal na twoją szyję i chwalcie znajomych. Ale teraz to się dzieje. To jest absolutnie hit. Czyli można, można. Córa też szczęśliwa ci powiem. Wszystkiego dobrego. Medal się należy wam obojgu. Drogie dziewczyny. Dobra, czekamy na kolejny. My tu gadu gadu, a oni biegną. Proszę, fan klub przyjechał prosto z Sopotu. Dawaj, dawaj, dawaj. Ania, nie przejmuj się, tylko dorzuć jeszcze trochę. Ale dajesz czadu. Ale masz kibiców. Ale jest walka. Do ostatnich chwil. Ręce wysoko. I jesteś na mecie. I czekamy na kolejnych. Proszę, jak się dzisiaj dzieje. Jest chwila wolnego, ale widzę, że kolejny na dystansie 13 km wpada tutaj do nas. Jest zmęczenie, ale jest i radość. Jest i sukces. Mam nadzieję najlepszy czas w tym roku. Dla Ciebie na 13 km. Wychylamy się zza barierek wszyscy i oglądamy, wyczekujemy. Pięknie widzieć te emocje. Na żywo, tu i teraz.
A co dają do jedzenia?
I uwaga, uwaga. W biegu średnim, jeśli chodzi o mężczyzn, to możemy powiedzieć, ale poczekamy aż te piękne dziewczyny przejdą tutaj wspólnie razem z przesłaniem życiowym. Ręce wysoko, tak jest. Macie w sobie siłę, macie moc i kolejny na 13 wpada, a na 13 trzech pierwszych to Bachleda Łukasz. 55 minut, niespełna godzinę. Drugi też niespełna godzinę. Skrzypczak Tomasz z Wrocławia. I uwaga, trzeci. 3 sekundy przed tym czwartym. To był Czarnecki Grzegorz. Ręce wysoko! Wpadasz dzisiaj jak do siebie, ale to już wystarczy. Masz za sobą 13. I jeszcze następny. Jesteś zwycięzcą, ręce wysoko. Trzeba się cieszyć.
Sprawdzać czasy i wyciągać wnioski. Dawaj, dawaj, kolejnym czekamy, wypatrujemy. Także już mamy bieg średni załatwiony, jeśli chodzi o mężczyzn. Zostały 3 kobiety w biegu średnim i kwestia Nordic Walking średni i oczywiście długiego dystansu wśród mężczyzn i kobiet. I czekamy, wypatrujemy. Mamy nadzieję, że będziecie. Dawaj, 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 dołóż jeszcze parę kroków. Patrz, jak ci kibicują. Czekaliśmy wszyscy na ciebie. Tak jest, ręce wysoko i o to chodzi. Uwaga, uwaga, pierwsza ze średniego leci. Jak ona się cieszy. Jaką ma radochę, słuchajcie. Ależ dałaś czadu. To dla ciebie już teraz specjalnie zagramy. Ta pierwsza, jedyna i niepowtarzalna zwyciężczyni średniego etapu już z nami. I czekamy na dwie kolejne. I wpadaj, kolejny z trzynastki, jeśli chodzi o dystans. Dobrze, to zwyciężczyni 13 km również z nami. Jeszcze dwie do podium, do kompletu. Dobrze by się tu pojawiły. I rzecz jasna będziemy również wypatrywać, czekać na tych z 20 km, nieco ponad. Ścigają się, ścigają i na ostatniej prostej próbują. Co urwie jeszcze? Dziesiąte sekundy i dobrze. Trzeba dać siebie wszystko. Dawać, dawać, dawać. Up, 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 up. Jeszcze kibice kibicują, dopingują. Dawaj na te 13 km. Wpadaj jak do siebie. I kolejny również. Ręce wysoko. I jesteś na mecie. Tak jest. Zaliczone. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. Jest 13 km za tobą. Czekamy na kolejnych, rzecz jasna. Ależ dzisiaj emocji, ale się dzieje. I biegnie. 13 km zaliczone. Biegnie druga na 13 km. Jest, brawo dla ciebie. Gramy to dla ciebie.
I proszę kolejna, ręce wysoko, jesteś zwycięzcą. Ukończyłaś to, co sobie zamierzyłaś. Pięknie. Gratulacje i brawa dla ciebie. Dawaj, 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 dołóż jeszcze 3 kroki. Walcz sama ze sobą. Musisz zwyciężyć, podnosząc ręce wysoko, przekraczając linię mety. Jest i na mecie, proszę bardzo. Dawaj, dawaj, dawaj. 13 km za tobą, już teraz. Ja przypominam, że zwracamy chipy do specjalnego pudełka zlokalizowanego na końcu mety, po lewej stronie na ziemi. Opisane, tam wrzucajcie opaski. Dawaj, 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 patrz jak ci kibicują. Ręce wysoko i jesteś na mecie. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzecia na 13 kilometrów już teraz jest na mecie, jak dobrze liczyłem. A zatem dla ciebie już teraz gramy to. Fanfary dla najlepszych na 13 km, jak dobrze liczyłem, również mamy rozstrzygnięte. Czekamy na tych z dwudziestki. I czekamy na tych z dwudziestki. Pamiętajcie, słuchajcie o wodzie poza medalem, pamiętajcie o posiłkach regeneracyjnych, które na podstawie kuponu wydawane są przy biurze, a także pamiętajcie o zwrocie chipów i proszę. Kasia, dawaj, nie udawaj! Dasz radę! Patrz, ile na ciebie czeka dziewczyn. Wiele ci obiecały z tego, co słyszałem. Dawaj, Kasia, dawaj, dawaj! Proszę, jak ci pięknie poszło. Jeszcze tylko te parę kroków. Ręce wysoko i jesteś na mecie, tak jest. To są piękne rzeczy. Czyli krótko mówiąc, da się. I czekamy na następny.
Dawaj, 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 ostatnie kroki. Leć po swój najlepszy czas. I jesteś i ty. Ależ emocje, kibice wypatrują. Gdyby nie barierki, to wyszłyby dalej.
Łepek no może ma 8 lat.
I teraz rzecz niespotykana, proszę. Kilka dzisiaj już takich sytuacji widzieliśmy i tym bardziej nam miło. Dawaj, nie wiem jak masz na imię, ale naprawdę dajesz radę. Milan, pokaż im wszystkim i podejdź do końca. Tak jest. Pokaż tacie, jak że można na końcu 3 kroki do przodu zrobić. Pięknie. Dziadkowi pięknie. Milan, dałeś radę. Ręce wysoko, idź po medal. A jeszcze, że zrobiłeś to z dziadkiem, chylimy czoła. Zachęta dla wszystkich, którzy obserwują, że może by wzięli kijki chociaż w ręce i te 6 kilometrów się przeszli. Przespacerowali. 4 godziny na to macie. Zapraszamy już we wrześniu i w październiku. Na perłymałopolski.pl wszystkie informacje. Śmiało, zawsze można spróbować. Kilka treningów po ulicy osiedlowej i później można po górach poskakać. Dajemy, czekamy na tych najlepszych, jeśli chodzi o 20 kilometrów. I wszystkich, którzy wystartowali i postanowili chociaż spróbować. Są uśmiechy, są emocje, czasem zmęczenie. I dobrze. Dawaj, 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 ostatnie kroki, już jesteś na mecie, tak jest, witamy cię ponownie.
Przepraszam panią, mam takie pytanie. W tym wieku na tą szóstkę kobiecą to jest jakaś klasyfikacja wiekowa?
To znaczy nie, inaczej, dekoracja jest na kategorii Open, ale oprócz tego wiem, że są klasyfikacje z podziałem, tylko nie wiem, czy wiążą się to z jakimiś klasyfikacjami, ale będą na stronie dekoracji.
Aha, no bo chodzi, że bo nie wiem, czy jechać.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No to nie, to teraz będzie tylko w Open. Jeśli chodzi o W Open, no to tak, tak.
Ja byłem piąty akurat, nie?
A później wiem, że jest jakaś klasyfikacja, ale czym ona się wiąże, to na pewno nie tutaj.
Ale nie będzie Aha, no dobra, a to tylko to chciałem wiedzieć, czy jechać do domu.
I ja przypominam wszystkim, że dekoracja nastąpi w okolicach godziny 15. A również i druga sprawa, którą przypominam, to pamiętajcie o nawadnianiu się. Pamiętajcie, by zwrócić chipy startowe, które pomagały w odmierzaniu czasu.
I pamiętajcie też, że spotykamy się we wrześniu i w październiku. I proszę, kolejny wpada. To jest chyba na 20 km, nie? Musiałem się upewnić. Piesek nie mógł na 20, to polecieli na 13. Dawaj, dawaj, dawaj! Kolejny, kolejny. Już dzisiaj takie różne rzeczy się zdarzały, że lepiej się upewnić. Dawaj, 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 te ostatnie kroki, ręce wysoko i jesteś na mecie. I dla ciebie mamy pamiątkowy medal. I kolejny na 13 km. Proszę, z uśmiechem wpada. Jeszcze, myślę, ma siły.
Przynajmniej numery 7, 12 na
I uwaga, uwaga, chwila oczekiwania, ale na pewno za moment kolejni się pojawią. I są, i biegną, i walczą, i próbują, i ręce wysoko, i jesteście już na mecie, tak jest, ten uśmiech mówi wszystko, kiedy widzi się metę. Dawaj, dawaj, dawaj na 13 km, ręce wysoko i witamy cię na mecie. Tak jest. I proszę, tu się coś kręci, więc chyba kogoś widzimy. Usunę się i poczekam. Dawaj, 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 wypatrujemy. Jak wszyscy przy barierkach. Gdzie są przyjaciele, znajomi? I jest kolejny na 13 km z rękami w górze. Wpada na metę, jak po swoje. Najlepszego. Czas na medal, czas na wodę i czas na gratulacje od rodziny. Dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze moment, ręce wysoko i jesteś na mecie. To już jest fakt. To się stało naprawdę. I kolejni, proszę bardzo. Dawaj, dawaj, dawaj. I ostatnie metry przed tobą. Jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1. Razem, wspólnie. Na Perły Małopolski. Pięknie się dzieje. Ja wypiję ze 4 litry tej wody. Gardło już mnie boli.
No jeszcze przy gadaniu to tym bardziej.
Można pokonywać dzisiaj swoje dystanse. Czasem dłuższe, czasem krótsze. Każdemu należą się gratulacje. Pamiętajcie, są perełki Małopolski. Można pobiec na 100 metrów, na 300. To jest 20 kilometrów? 20?
Średni!
Średni. I dobrze, i dałeś radę.
Ja musiałem być w blokach startowych. Dawaj, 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 te 13 km już masz prawie za sobą. I jeszcze jak podniesiesz ręce w geście triumfu, to już będzie komplet. A nasze hostesy dadzą ci medal. I tobie też, jak zrobisz jeszcze 5 kroków, tak jest. To są emocje, to jest radość. To jest 13,5 km za tobą. I wpadacie po kolei. Gratulacje. Najlepszego w tą niedzielę. Absolutnie fantastyczne chwile. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja już widzę z winkla, że już kolejna osoba za moment pojawi się na mecie. Biegnie na 13 kilometrów i wpada. I ręce wysoko. I jest uśmiech, jest radość. Chipy startowe oddajemy na końcu mety. Po lewej stronie jest przygotowane pudełko. I witamy kolejnego śmiałka, który dzisiaj powalczył z samym sobą.
Jeszcze nie. Może dojdzie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czekamy na kolejnych śmiałków. Ręce wysoko i wpadaj z uśmiechem. Jest 13,5 km zaliczone. I proszę, jaka radość. Jest jeszcze przyspieszenie. Brawo. Uuu. Ale się dzisiaj dzieje. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze się pościgajcie trochę. Jeszcze dołóżcie parę kroków. Pięknie. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze 3, jeszcze 2 i śmiało ręce wysoko. Jesteś na mecie. Tak jest, to jest już fakt. Czas na medale dla was, czas na płyny i czas na kolejnego na mecie. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale przyspieszają. Jeszcze, jeszcze, jeszcze 5, jeszcze 4 i teraz ręce wysoko. Jesteście na mecie, daliście.